Cześć, z tej strony Maciej, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie skonfigurować nową sieć Wi-Fi na UniFi'u i pokażę Wam, jakie opcje możecie tutaj użyć. Przejdziemy sobie przez większość z nich. Niektóre sobie zostawię, tak jak na przykład Captive Portal, który chciałbym szerzej omówić, więc to pewnie zostawię na oddzielny odcinek, ale przejdźmy sobie do konfiguracji, przejdźmy sobie do modułu Network, przejdźmy sobie do Settings, przechodzimy do Wi-Fi, dajmy sobie Create New i co my tu mamy? Na początku nazwa, czyli SSID naszej sieci Wi-Fi, czyli nazwa, którą widzą użytkownicy podczas wyszukiwania naszej sieci, chyba że to sobie zablokujemy, no ale ogółem to jest nazwa, po której będziemy mogli się podłączyć do naszej sieci. Więc dajmy sobie na przykład Office, hasło, czyli standardowy klucz dostępu do sieci. Jedyne ograniczenie to to, że musimy mieć 8 znaków. No i warto dodać tutaj jakieś litery, duże, małe cyfry i symbol, żeby to było jakkolwiek bezpieczne. Więc wpisujemy network, wybieramy tutaj sobie VLAN, do którego chcemy, żeby była podłączona ta sieć bezprzewodowa. No ale jeśli właśnie nie macie tutaj tej zakładki, to znaczy, że macie tylko jedną sieć, więc jeśli na przykład sobie wezmę tą sieć i ją usunę, remove, tutaj załadujemy ponownie. Tak jak widać, opcja ta zniknęła, ale zostawmy sobie to na naszej głównej sieci. Ja tutaj wpiszę na nowo hasło. Następnie mamy Broadcasting Access Points, czyli wybieramy tutaj, z których punktów dostępowych chcemy rozsyłać ten sygnał, więc jeśli na przykład mamy pod jednym kontrolerem zarówno na przykład biuro, jak i magazyn dla jakiejś firmy albo swojej firmy, to możemy wybrać, że na przykład ta sieć jest rozgłaszana tylko na tych access pointach w Office, a na przykład dane sieci będą rozgłaszane tylko na warehouse'ie, więc właśnie do tego służy ta opcja. My oczywiście w Advanced wybieramy manual, co daje nam szereg nowych opcji, które możemy tutaj skonfigurować i zaczynamy sobie od Private Pre-Shared Key. Jeśli zaznaczymy sobie właśnie tego checka, to jeśli mamy na przykład kilka tutaj sieci, to definiujemy dla nich jakieś hasło i dzięki temu za pomocą jednego SSID będziemy mogli rozgłaszać tak naprawdę kilka sieci, bo na przykład jeśli wpiszemy hasło na przykład test raz 2 3 4, wrzuci nas do głównej sieci, a jeśli wpiszemy na przykład test raz 2 3 4 5, to wrzuci nas na przykład do sieci gościnnej. Więc jeśli macie jakąś koncepcję akurat, żeby tak to skonfigurować u siebie w sieci, jest to możliwe na urządzeniach UniFi'a.
Następnie mamy Hotspot 2.0 i to jest właśnie to, co chciałbym rozwinąć później, ponieważ możemy tutaj sobie stworzyć Captive Portal, czyli to w sumie będzie taka strona, która wyświetli się użytkownikowi, gdy będzie próbował do tej sieci się podłączyć, tak jak na przykład jesteście na przykład w Macu. Musicie wejść, zaakceptować sobie jakiś tam regulamin, a tutaj możemy też na przykład konfigurować takie coś jak zalogowanie się Facebookiem, hasłem, możemy tworzyć vouchery, możemy skonfigurować radiusa. To bym chciał zostawić na inny odcinek, więc to akurat tutaj pomijamy. Wi-Fi Band pozwala nam wybrać pasmo, na którym będzie pracować nasza sieć. Ja mam skonfigurowane zarówno 2,4, jak i 5 GHz. 6 GHz nie obsługuje mój UniFi Express, więc to jest nawet wyszarzone. Następnie mamy sterowanie pasmem. Również to jest opcja, która jest włączona defaultowo i działa tak, że automatycznie kieruje kompatybilne urządzenia do pasma 5 GHz, aby zmniejszyć to zatłoczenie, które występuje na paśmie 2,4 GHz. I jeśli na przykład mamy korporację, tak, mamy jakieś biuro, wielu użytkowników będzie korzystać z urządzeń obsługujących oba pasma, to funkcja ta poprawi nam wydajność poprzez efektywne rozłożenie tego obciążenia. Więc na pewno opcja, która defaultowo nie dziwię się, że jest zaznaczona. Następnie mamy ukrywanie nazwy Wi-Fi, a bardziej SSID i sieć nie będzie widoczna w tych standardowych listach dostępnych sieci, choć oczywiście nadal będzie dostępna dla bardziej zaawansowanych metod wyszukiwania, więc jeśli chcecie na przykład ukryć waszą sieć, no to sobie zaznaczacie właśnie tę opcję. Następnie mamy Client Device Isolation. Również to jest defaultowo zaznaczone i funkcja ta pozwala na uniemożliwienie i wzajemną komunikację pomiędzy urządzeniami podłączonymi do tego samego APK, więc jeśli macie na przykład sieć u siebie w domu, lepiej, żeby to było wyłączone, bo może, tak jak tutaj jest napisane, wpływać na problemy z AirPlayem, z Chromecastem albo z urządzeniami typowego smart home'a, więc lepiej mieć to wyłączone, ale jeśli na przykład macie sieć gestową gdzieś tam w kawiarni czy coś, lepiej to mieć włączone, żeby chronić swoich użytkowników, żeby byli bardziej odizolowani, żeby zapewnić im po prostu tylko dostęp do internetu. Następnie mamy proxy ARP. Funkcja ta umożliwia AP-kowi odpowiadanie na żądania ARP w imieniu innych hostów i może to głównie zmniejszyć ruch broadcastowy w naszej sieci. Więc jeśli macie jakąś dużą, dużą sieć, może to znacznie zmniejszyć ruch broadcastowy w waszych sieciach. Więc ja u siebie w domu tego raczej nie będę zaznaczał, raczej nie jest to potrzebne dla tych kilku urządzeń, które posiadam.
Następnie chciałbym omówić BSS Transition oraz Fast Roaming. Tak więc obie te opcje wprowadzają nam możliwość zarządzania procesem przełączania tych urządzeń, czyli roamingiem, pomiędzy różnymi APK-ami w tej samej podsieci. Więc jeśli na przykład będziemy szli z zasięgu jednego access pointa do drugiego, to Wi-Fi nam się przełączy na drugi access point. Ale niestety możemy tu mieć problem na przykład ze starymi urządzeniami. Tutaj mogę przytoczyć przykład, że na przykład jeśli macie magazyn, gdzie użytkownicy mają na przykład zebry, jakieś terminale, chodzą po całym magazynie i skanują jakieś produkty, to na pewno się przełączają pomiędzy APK-ami, no bo jest niemożliwe, żeby na przykład cały magazyn objąć jednym APK-iem. I tutaj te dwie technologie mogą pomóc, jeśli wszystkie urządzenia obsługują tę technologię, bo to jest technologia zarówno 802.11v, jak i 802.11r. Jeśli tego nie obsługują, mogą pojawić się problemy. Ja tak na przykład miałem ze starymi zebrami, więc po prostu musicie to dopasować i najlepiej potestować z tymi urządzeniami. Następnie mamy UAP SD. Jest to technologia, która pozwala na oszczędzanie energii baterii, jeśli jakieś urządzenie obsługuje tą funkcję. Działa to tak, że utrzymuje na przykład radio Wi-Fi w trybie uśpienia, co w jakimś stopniu może ograniczyć zużywanie energii na naszym urządzeniu. Również trzeba potestować ze swoimi urządzeniami. Starsze urządzenia na pewno IoT mogą mieć z tym problem. Najlepiej sprawdzić sobie tutaj dokumentację danego urządzenia, czy to obsługuje, czy nie. Następnie mamy Wi-Fi Speed Limit. Możemy tutaj sobie stworzyć profil, nazwijmy go Guests i na przykład dajmy sobie po 10 megabitów zarówno uploadu, jak i downloadu. Jeśli zastosujemy właśnie ten profil do naszej sieci, ustawiamy maksymalny limit prędkości dla klientów korzystających z danej sieci, więc jeśli mamy na przykład kawiarnię czy coś, to nie chcemy, żeby przyszedł jakiś kidos i nam GTA 5 ściągał przez tam 20 minut, zajmując całe łącze, tylko chcemy, żeby na przykład mógł tylko sobie sprawdzić Facebooka czy sprawdzić Google'a. Więc jeśli chcecie sobie to ograniczyć, możecie zastosować właśnie tą opcję. Następnie mamy Multicast Enhancement i działa to w ten sposób, że jeśli możemy, to zamieniamy transmisję multicast na ruch unicastowy, dzięki czemu korzystanie ze streamingu na przykład wideo albo z systemów monitoringu działa stabilniej. Następnie mamy Multicast i Broadcast Control. Jeśli to sobie zaznaczymy, to musimy wpisać MAC adres naszych urządzeń, które tylko będą miały dostęp do tego, żeby generować taki ruch multicastowy czy też broadcastowy. Jeśli jakiegoś urządzenia nie dodamy do tej whitelisty, to ruch ten będzie cięty na samym access poincie, przez co nie przeniesie się na resztę sieci.
Następnie mamy 802.11 DTIM period i ustawiamy tutaj częstotliwość wysyłania wiadomości, które informują urządzenia o buforowanych pakietach multicastowych i broadcastowych. I jeśli mamy na przykład sieć, gdzie wiele naszych urządzeń korzysta z trybu oszczędzania energii, na przykład tam smartfon, tablet, to ta zmiana może zoptymalizować równowagę pomiędzy żywotnością baterii a opóźnieniami w odbiorze danych. Więc jeśli chcemy dostać szybciej jakieś powiadomienia, to ustawiamy sobie to DTIM na jakąś niższą wartość. Następnie mamy Minimum Data Rate Control, czyli minimalne zużycie przepustowości, jakie użytkownik musi mieć, żeby nadal korzystać z tej sieci. Jeśli nie będzie akurat przestrzegał tego, co tutaj określimy, to może mieć problem z tym, że go rozłączy z naszej sieci. No i pytanie, gdzie możemy z tego korzystać? No, możemy z tego korzystać na przykład na jakichś stadionach albo na jakichś konferencjach, eventach, gdzie mamy dużą liczbę użytkowników, a dostęp do tego internetu będą mieć tylko użytkownicy, którzy tak naprawdę korzystają z tej sieci, więc minimalizujemy tutaj zakłócenia, optymalizujemy ten tak zwany airtime. Ja to sobie daję na auto, ponieważ w środowiskach takich jak małe biura czy domy nie jest to zalecane ze względu na ryzyko rozłączenia naszych urządzeń. Następne opcje, które tutaj mamy, no to jest zabezpieczenia i kontrola dostępu, tak jak na przykład MAC address filter. Możemy tutaj stworzyć zarówno whitelistę, jak i blacklistę, czyli możemy zarówno zdefiniować urządzenia, które mogą dostać się do naszej sieci, albo możemy wpisać adresy MAC urządzeń, które chcemy blokować i nie pozwolić im na dostęp do naszej sieci. Jeśli nie chcemy wpisywać tego na sztywno, na przykład tylko w jednej sieci Wi-Fi, możemy korzystać z Radiusa, gdzie możemy to podać na przykład w jakimś profilu, a następnie możemy go sobie tutaj podpiąć. No i oczywiście następnie mamy Security Protocol, czyli wybieramy sobie nasz protokół zabezpieczeń, jakim będzie zabezpieczona nasza sieć. Mamy tutaj na przykład Open, WPA2, WPA3, również z wariantami Enterprise. Jeśli macie na przykład środowisko domowe, zalecam Wam wybranie WPA2, WPA3. Również możecie sobie wybrać na przykład WPA3 Enterprise. Jest to zaawansowany standard zabezpieczeń aktualnie dla sieci Wi-Fi. Jest głównie przeznaczony raczej do środowisk takich firmowych, gdzie możemy sobie zdefiniować na przykład szyfrowanie 192-bitowe. Mamy tutaj wymuszone stosowanie PMF-u, które chroni nas przed atakami przechwytywania danych. Oraz mamy tutaj mechanizm logowania za pomocą Radiusa. I co warto wspomnieć, tego Radiusa właśnie możemy sobie postawić na naszych urządzeniach UniFi, na przykład UniFi Express. Wiem, że posiada tą opcję, co na pewno pokażę w jakimś z przyszłych odcinków.
Ale tutaj już dochodzimy do końca, bo została nam tylko jedna opcja, czyli Wi-Fi Blackout Scheduler. Tutaj możecie sobie zdefiniować, że na przykład od poniedziałku do piątku, od godziny 6 do 15 tylko i wyłącznie ta sieć będzie dostępna dla użytkowników. Poza tymi godzinami nie będzie można jej znaleźć, będzie wyłączona po prostu jako serwis na naszym urządzeniu. Tak więc to jest wszystko, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.